Kacper ma 3 lata, samodzielnie nie siedzi, nie mówi.
W rezonansie wyszły zmiany właśnie na tej części odpowiedzialnej za mowę, także nie wiadomo, jak to będzie. No próbuję tam jakiś A, E, no na razie są to tylko samogłoski. Mam nadzieję, że kiedyś mama usłyszy. No już po urodzeniu, w drugiej dobie życia został przewieziony do Legnicy, bo urodził się właśnie z wszelkimi objawami tej cytomegalii. No i w Legnicy potwierdzono tą diagnozę. No i praktycznie od tamtej pory zaczęła się rehabilitacja.
Chłopiec ma małogłowie, opóźniony rozwój psychoruchowy, niedoczynność tarczycy oraz padaczkę objawową, a wszystko spowodowane wirusem cytomegalii. Kacper rehabilitowany jest przynajmniej 2 razy w tygodniu. Rodzice jeżdżą z nim z Ławszowej do Bolesławca, Zgorzelca, Żar. Każdego dnia trwa walka mamy i taty o sprawność synka.
Jeździmy też do neurologopedy. Kacper musi mieć masowaną twarz, bo ma problemy z żuciem, z przełykaniem. No, ślinotok też występuje, o jak widać właśnie.
Wszystkie zabiegi rehabilitacyjne dają efekty.
Dla mnie widać, może to nie są jakieś takie bardzo widoczne dla obcych zmiany, ale są. Malutkie, małymi kroczkami, ale idziemy do przodu.
Chłopczyk mimo ciężkiej choroby jest pełen energii, bardzo chce chodzić. Tu niezawodna okazuje się mama, która zgięta w pół wytrwale prowadza Kacperka.
Bardzo chce chodzić, trzeba go oprowadzać, bo nie stoi samodzielnie, nie trzyma równowagi. No, staramy się teraz o zakup ortez do chodzenia, które go ustabilizują w tułowiu i w nóżkach.
A wszystko kosztuje mnóstwo pieniędzy. Koszty rehabilitacji i leków dla chłopca pochłaniają grubo ponad 1000 zł miesięcznie.
Plus do tego turnusy minimum 2000. Teraz jedziemy w grudniu na turnus, który kosztuje nas prawie 5000 i to jest po prostu dla nas cena kosmiczna, że tak powiem. No ale staramy się jakoś zebrać te pieniążki, zbieramy plastikowe nakrętki. Troszkę mamy też z 1%.
Kacperek jest podopiecznym Fundacji Zdążyć z Pomocą. Na ekranie podajemy wszystkie dane dla tych, którzy chcieliby wesprzeć leczenie i rehabilitację chłopca. Kacper ma także swoją stronę na Facebooku Kacper Gwaj – Droga do samodzielności. Dajmy Kacperkowi szansę na dalszy rozwój.